Żyć, jak żyłem, warto było. Warto było ten ból przezwyciężać, jak przezwyciężyłem. Natomiast słowa naszego wieszcza
Nad przyszłością naszego państwa i mieszkającego w nim od wieków narodu. Trzeba pamiętać, że ojczyzna to nie tylko powód do chluby, ale i wielki obowiązek. Temat ten skłania młodszych i starszych słuchaczy do zadumy nad przeszłością i przyszłością naszej ojczyzny.
Ten kraj szczęśliwy, ubogi i ciasny, jak świat jest Boży, tak on był nasz własny. Jakże tam wszystko do nas należało, jak pomnisz wszystka, co nas otaczało. Od lipy, która koroną wspaniałą całej wsi dzieciom użyczała cienia, aż do każdego strumienia, kamienia. Jak każdy kątek ziemi był znajomy, tak po granice, po sąsiadów domy.
Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż w dwóch wrogich sobie szańcach. Patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk. Stoimy na wprost siebie. Ja wróg twój, ty wróg mój.
Las płacze, ziemia płacze, cały świat w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty.
Tarcze Franków, orzeł biały, patrząc lot swój w niebo wzbił. Słońce lipca podniecane, woła do nas górny wzrok. Powstań Polsko, stróż kajdany, dziś twój triumf my naród polski ród. Królewski sierp piastowy, nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Tak nam dopomóż Bóg. Wojenko, wojenko, wzgórześ ty zapali, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.